Naszym gościem Mariusz Wach. Witaj, Mariusz.
Witam serdecznie.
Mariusz, od dwóch tygodni znajdujesz się na, obo- na obozie w Krynicy Górskiej, w której się obecnie znajdujemy. Powiedz, jak minęły twoje treningi, z kim sparowałeś, jak to ogólnie tutaj wyglądało?
Nie, to z obozem to jeszcze nie ma nic wspólnego. To na razie e, przygotowanie do, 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 do czegokolwiek, do, do jakichś poważniejszych treningów. Przygotowanie tych mięśni, stawów, e, ścięgien do, do, do jakiegoś wysiłku. E, na razie są tylko takie marszobiegi. E, ostatnio byłem na, na dwóch treningach na sali. E, delikatna walka z cieniem, wiadomo, e, jeszcze to no, moja noga się nie wygoiła, jeszcze nie mogę stawać tak płynnie na, tą, na tej nodze, więc to na razie taki wstęp jest do, do jakichś treningów.
Mariusz, z kim sparowałeś podczas tych treningów?
Nie, na razie ze sparingami to jeszcze, jeszcze do sparingów jeszcze daleko. E, tak jak wspomniałem wcześniej, na razie tylko marszobiegi i po południu delikatna, delikatna walka z cieniem na sali.
Mariusz, w mediach ostatnio dosyć duże zamieszanie wywołała sprawa twojego dopingu. Mianowicie chciałem ciebie zapytać, jak na tą chwilę wygląda sprawa z próbką B, ponieważ na początku tygodnia usłyszeliśmy, prawda, decyzję Federacji Niemieckiej, która zaproponowała tobie roczne zawieszenie oraz karę pięciu tysięcy euro. Potem pojawiły się informacje, że karę tę przyjmiesz. Następnie pojawiła się informacja wczoraj, że jednak będziesz prosił o, o zbadanie próbki B. Jak to wygląda na tą chwilę?
Tak, to na razie od niemieckiej federacji otrzymałem propozycję. To jeszcze nie jest kara, tylko taka propozycja. E, tak jak było wspomniane e, w prasie, w różnych mediach, że, że ta próbka B e, pierwotnie miała kosztować trzydzieści tysięcy dolarów, a w rzeczywistości ona kosztuje pięćset, pięćset euro, więc to jest bardzo duża różnica i dlatego, dlatego w pierwotnej wersji ciężko było, było wyłożyć tak, taką kwotę. Te, te trzysta trzydzieści tysięcy dolarów to, to jest trochę pieniędzy, a wiadomo, pięćset euro to, to już nie, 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 nie zastanawiałem się nawet chwili, żeby, żeby otworzyć tą, tą próbkę B i dlatego, dlatego zostały wysłane pisma do tej federacji i będziemy czekać na, na, na dalszą decyzję, kiedy, kiedy tam e, muszę jechać, bo e, ktoś będzie, albo ja osobiście, albo ktoś z mojego teamu będzie musiał jechać tam na, na otwarcie tej próbki, próbki B i będziemy czekali na, na dalsze decyzje, bo, bo to, to nie jest już jeszcze oficjalna, oficjalne zawieszenie, tylko to jest propozycja e, niemieckiej federacji.
Mariusz, piętnastego stycznia miałeś znaleźć się na pokładzie samolotu lecącego do Stanów. Jak wiemy, zostałeś w Polsce. Dosyć krytycznie ocenił tę sytuację twój promotor, pan Mariusz Kołodziej, który udzielił wywiadu w zeszłym tygodniu. Jak mógłbyś odnieść się do tych słów?
Na pewno, no, ja, ja z, z Mariuszem Kołodziejem, tak jak wiecie, e, po walce od grudnia nie, nie mam kontaktu. Nasze, nasze, nasze drogi jakoś się rozeszły. Powiedział po, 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 po samej e, tej aferze parę słów za dużo, które mnie zabolały. I jakoś się nasze drogi rozeszły, ale, ale na pewno e, zawdzięczam mu bardzo dużo. E, tak jak wspomniał, dwa lata na pewno, na pewno stracił na mnie, za co jestem mu bardzo wdzięczny. Ci chłopacy, co, co u niego tam są, również ja, na pewno nie będą narzekali. Mam jeszcze trzy lata, e, najmniej trzy lata podpisany kontrakt z, z grupą Global Boxing, więc, więc nasze drogi kiedyś się na pewno zejdą. E, ale kiedy to będzie, to, to ciężko mi powiedzieć.
Jak wiemy, w grupie Global Boxing trenerem został James Ali Bashir. Gdybyś zdecydował się na powrót do Stanów Zjednoczonych, prawdopodobnie współpracowałbyś z tym trenerem. Jak widzisz współpracę z tym trenerem? Co o nim sądzisz?
Nie, na pewno bardzo doświadczony, bardzo doświadczony trener. Był w teamie Kliczków ostatnio, uczestniczył we wszystkich przygotowaniach Kliczki. Jest doświadczony, doświadczony, doświadczony trener. Na pewno, na pewno dużo, dużo dobrego by wniósł w moje, w, w mój styl boksowania i w samo boksowanie. Na pewno to jest duży, duży i, i dobry nabytek grupy, boks, grupy Global Boxing, że, że, że razem współpracują razem z Bashirem, że, że to nie będzie, nie będzie źle wpływać na, na, na tych chłopaków właśnie. Podniesie ich jeszcze morale i umiejętności.
Mariusz, jakie plany masz na najbliższą przyszłość? Ponieważ w wywiadzie również udzielonym przez pana Mariusza Kołodzieja padło stwierdzenie, że mógłbyś walczyć w Stanach Zjednoczonych już pod koniec lutego. Jak sądzisz, jakie tutaj, jeśli byście znaleźli porozumienie, jak dalej potoczyłaby się twoja kariera? Kiedy mógłbyś walczyć w najbliższym czasie?
Wiesz, no, ja, ja czekam cały czas, wiesz, dla, dlatego to był też jeden z powodów, dlaczego, dlaczego nie wsiadłem do tego samolotu. E, to było właśnie e, niepewność i brak jakichś konkretów e, o dalszej mojej karierze. A drugim z powodów była moja, moja kontuzja nogi, gdzie ona się jeszcze nie, do, nie, nie wygoiła i tak, tak naprawdę jeszcze nie mogę, nie mogę trenować. E, Wiesz, czekam na tę decyzję z Niemiec. Już jakieś tam e, dalsze decyzje są właśnie prowadzone. Co do mojej dalszej kariery, no czekam na, na konkretną decyzję, konkretne, wiesz, jakieś pisma ze strony niemieckiej federacji i wtedy będę mógł się e, ustosunkować, będę mógł już e, powiedzieć, że, że, że będę walczył w lutym, w marcu, w kwietniu, kiedy, kiedy przyjdzie, wiesz, na to, na to pora. E, zacząłem już treningi, e, wiadomo, minął okres świąteczny, gdzie, gdzie parę kilo e, przybrałem na wadze, powolutku to rzucam. Na pewno w tym roku zobaczycie mnie jeszcze w ringu.
Mariusz, na koniec kilka słów dla fanów boksu, którzy są twoimi wiernymi fanami i zawsze cię dopingują.
No, chciałbym podziękować im za, za wsparcie e, na mojego osobistego maila. E, jest naprawdę duże grono, grono e, kibiców, którzy, którzy mnie wspierają w tych trudnych chwilach. Chciałbym im z tej strony podziękować i, i zapewnić, że, że jeszcze zobaczą mnie w dobrych walkach.
Dziękuję serdecznie za wywiad i miejmy nadzieję, że jak najszybciej zobaczymy Wikinga w ringu, sięgającego po tytuł Mistrza Świata.
Dziękuję.